Witajcie moi kochani, to zaglądamy sobie dzisiaj w energie, które stoją do naszej dyspozycji w przyszłym tygodniu. Czyli mamy niedzielę i sprawdzamy sobie, co się może wydarzyć w przyszłym tygodniu, kochani. Witam bardzo serdecznie wszystkich tutaj na tym kanale, tych, którzy są nowi, to zgłoście się. My jesteśmy naprawdę wspaniałym kolektywem, pełnym światła. Owszem, zdarzają się również tak zwane koboldy, czyli ludzie w ciężkiej energii, ale tego jest naprawdę bardzo mało. Więc, moi drodzy, oczywiście chciałam wszystkim bardzo podziękować za wspieranie naszego kanału, wszystkich na kanale VIP, VIP Super, jak również wszystkim, którzy przelewają denarki na moje konto, na kawkę i tak dalej. A jeszcze oczywiście chciałam podziękować osobom, które w dalszym ciągu wspierają powodzian. Ja już to mówiłam, moja rodzina właśnie została ofiarą powodzi w Lądku Zdroju i wszyscy, którzy wspierają moją rodzinę, jak również i 25 innych rodzin właśnie z tego domu, który trzeba zabezpieczyć i wyremontować, również dziękuję bardzo. Także kochani, jesteście naprawdę wspaniali. Dobrze, a teraz sobie patrzymy już w tę energię na przyszły tydzień. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie dla moich świetlistych tutaj na tym kanale. To patrzymy, co nam przyniesie nadchodzący tydzień. Co nam przyniesie nadchodzący tydzień? Drogie uniwersum, proszę o jasne przekazy. Już się nam odwróciło 35 kart. <laughs> O, mamy dwójkę buław, mamy piątkę mieczy.
Mamy Asa Pentakli. Mamy kochanków, no jakżeż by było inaczej, ale nam tu powypadało, chyba mamy cały tydzień już na tym stole. Pazia mieczy i królową buław, czyli Was, kochani. Nawet jeśli jesteś mężczyzną, to również w moich czytaniach wszystkie żeńskie postacie odpowiadają za osoby oglądające, a męskie są odpowiedzialne za osoby, z którymi macie do czynienia. Okej, no to będziemy sobie dopowiadać te karty, zanim zacznę czytanie. Kochani, no pierwsza karta to jest dwójka buław. Dwójka buław mówi o wyborze, o jasnym wyborze. Ty decydujesz, czy będziesz postawiona, czy postawiony przed wyborem, który ma jakieś znaczenie, właściwie duże znaczenie dla Ciebie. A ten wybór ma Cię doprowadzić do szczęścia. Następnie mamy piątkę mieczy. Piątka mieczy mówi o lękach, o myślach, o takim, wiecie, kombinowaniu, myśleniu, analizowaniu, ale to jest taka męcząca energia. I tak naprawdę wygląda na to, że Wy z tą piątką mieczy wycofacie się w tym tygodniu, bo mamy jeszcze wieżę, wycofacie się, aby wszystko przemyśleć. Tylko, kochani, tutaj jest jedno ale. Uważajcie, żebyście tymi swoimi myślami nie wpadli w jakiś dół psychiczny. Okay? Bo to jest taka karta, która mówi: myślę, myślę i praktycznie nic nie wymyślę, ale pogrążam siebie. No i tu jest właśnie takie wycofanie się. Kochani, nie dajcie się właśnie waszym myślom. Pamiętajcie, wasze myśli kreują waszą rzeczywistość. Im bardziej wchodzę w energię ciężkich myśli, takich depresyjnych, tym bardziej pogrążam się. Czyli możecie sobie wyobrazić, jak stajecie na przykład na bagnie, prawda? Ważycie załóżmy 50 kilo, stoicie na bagnie, czyli to bagno możemy sobie wyobrazić jako taką energię, może jakichś problemów, może właśnie jakichś ciężkich sytuacji.
I teraz w momencie, kiedy stoicie na tym bagnie, tam się jeszcze nic nie dzieje, ale nadchodzą jedna myśl, druga, trzecia, piąta. I te myśli, te destrukcyjne myśli oklejają was. Czyli i każda taka myśl powoduje, że stajecie się coraz bardziej ciężcy. Tak? Dobrze to powiedziałam? Jeśli... O, dobra. Czyli ten ciężar jest coraz większy i z każdą nową myślą, którą dorzucacie do siebie, zanurzacie się jeszcze bardziej w tym bagnie. Czyli jak na początku tylko staliście na powierzchni, tak teraz z każdą myślą stajecie, ten ciężar jest większy i wy zanurzacie się. Im więcej, im więcej tych myśli, tym bardziej głębiej wchodzicie w to bagno. I w pewnym momencie ciężko jest później z tego wyjść. Ktoś wam musi pomóc. Sami już nie dacie rady. Jeśli jesteście w bagnie po szyję, no to ciężko się z niego wydostać, więc wtedy potrzebujecie pomocy z zewnątrz, żeby ktoś was wyciągnął. Dlatego, kochani, starajcie się w przyszłym tygodniu rzeczywiście odsuwać te ciężkie myśli, bo one wam w niczym nie pomogą, tylko was coraz bardziej pogrążą. I zanim będziecie potrzebować tej pomocy z zewnątrz, na przykład terapeuty, czy psychiatry, czy kogokolwiek, przyjaciół, to najlepszym sposobem jest niedoprowadzenie do tej sytuacji. Czyli, kochani, mimo wszystko, cokolwiek się dzieje, ja wiem, że to się łatwo mówi, bo również ja byłam w sytuacjach, kiedy nie widziałam wyjścia, ale mimo wszystko takie pozytywne myślenie. Dla mnie taką moją afirmacją i pozytywnym myśleniem zawsze było, ale to od dziecka, mi się nic złego wydarzyć nie może, bo ja mam Pana Boga za plecami. To było takie moje właśnie zabezpieczenie od dziecka, kiedy ja czułam się samotna, kiedy nie miałam nikogo przy sobie. Wtedy zawsze mówiłam, Pan Bóg stoi za plecami, On mi nie da zrobić krzywdy. I to była taka moja pozytywna myśl. Dla każdego będzie to coś innego. Dlatego, kochani, nie pozwólcie, aby te wasze myśli rzeczywiście ściągnęły was na dno. Starajcie się tego bagna. <laughs> Starajcie się nie zamykać w tym waszym więzieniu takim domowym. Wychodźcie do ludzi. Ja wiem, że pogoda jest taka, jaka jest, ale mimo wszystko starajcie się chociaż raz w tygodniu spotkać z jakąś przyjaciółką na kawę. Zaproście rodzinę na obiad na przykład, żeby Ta negatywna energia, która do Was podpływa jako pole energetyczne, została wyparta czymś pozytywnym. Ok? Dobrze. Teraz mamy, kochani, Asa Pentakli. A As Pentakli mówi, właściwie to jest najszczęśliwsza karta, o szansie na wielkie szczęście. I wiecie co? Tutaj na tej karcie, ja Wam ją pokażę. Tutaj mamy właśnie człowieka, który trzyma denara w ręce, podnosi go do góry, czyli jest dumny z tego, co osiągnął. Z tyłu świeci słońce, czyli piękna, jasna energia. A tutaj, zobaczcie, to jest ciekawe. Mamy obrączkę, której pilnuje kocik. On się myje. Kiedy kotek się myje? Kiedy zawsze mówimy, że kot się myje, będą goście, prawda? I powiem Wam, na tej obrączce jest jeszcze symbol leżącej ósemki, czyli symbol nieskończoności. Teraz Wam powiem, jaki impuls dostałam. Tutaj będzie szansa na wielkie szczęście z kimś, z kim możecie albo na nowo wejść w związek, w jakąś relację. To nie musi tylko dotyczyć, chociaż może i dotyczyć. <laughs> Wiecie co, może być ktoś, kto zostawił tą obrączkę u Was, czyli taki związek, który mógł się przerwać, może zakończyć i wygląda na to, że ten ktoś wróci po tą obrączkę, czyli znowu może być jakaś relacja, jakiś związek i to będzie bardzo szczęśliwe. Ten ktoś może chcieć rzeczywiście szczęścia z Tobą. Bądź też ta osoba, czyli Ty, która dostanie tą szansę na to pełne szczęście, trzyma właśnie obrączkę dla kogoś, kto będzie chciał to szczęście dzielić. Więc kochani moi, a kartą dopowiadającą jest karta dziecka, chłopca. I powiem Wam tak, w tej talii mamy dwie karty dziecka. Jedna jest żeńska, czyli dziewczynka, i mamy chłopca. I ten nowy początek, kochani, ponieważ mamy chłopca, będzie, czy ta szansa na to szczęście będzie zainicjowana, czy będzie z męską osobą. Tutaj chodzi o połączenie, o szczęście, więc całkiem możliwe, tylko ja jeszcze sobie oczywiście później dopowiem dodatkowymi kartami, że tutaj będzie jakiś nowy początek właśnie z męską osobą, nowa szansa na spełnienie zarówno emocjonalne, Zygmunt potwierdza. A propos wszystkich, którzy się stęsknili za Zygmuntem, właśnie go nakręciłam.
Bo wczoraj na live'ie właśnie pytaliście o Zygmunta, więc no, Zygmunt należy do mnie, ja do Zygmunta, Zygmunt należy do kolektywu, więc niech sobie tam dziobie. Także no piękna energia. Ja jestem ciekawa, kto tutaj z Was pójdzie z tą energią w rezonans, ale tu się pojawi naprawdę szansa na wielkie szczęście z jakąś męską osobą. Dobra. Teraz mamy kochanków. No i no wiemy, czy związek, szczęście, miłość, love is in the air. To by pasowało do tej pierwszej karty. Jeszcze potrzebuję jedną. Aha. Dobrze. Tutaj powiem Wam tak. Ktoś z Was, czy to Ty, czy ta druga osoba, założyła zbroję. Wiecie, zbroja służy do ochrony. Tutaj na tej karcie mamy zbroję, ale w tej zbroi już tkwią dwa miecze. I wiecie, co Wam powiem? Będziemy mieć w przyszłym tygodniu do czynienia z relacją, ze związkiem miłosnym, kiedy dwie osoby się naprawdę nawzajem poraniły. Tu mamy ból. Co prawda chroniliście się oboje przed tym zranieniem, jednakże te ciosy zadane przez te miecze, one jednak się przedostały przez tą zbroję, no i nie wiadomo, czy nie zraniły ciebie, twojego ciała, twojego serca. Ale powiem Wam tak, tutaj się zapali jakaś lampka, tutaj dojdzie jakaś jasność. Wiecie co, może ktoś sobie zda sprawę, słyszę z tego, jak bardzo zranił tą drugą osobę. Może ten ktoś, bądź Wy, bo często jest tak, że to my tylko się stawiamy w roli ofiary, my robimy wszystko dobrze, a te inne osoby są brzydkie, narcystyczne, egoistyczne. Jeszcze może warto zwrócić uwagę, przyjrzeć się. Ja myślę, że dla niektórych z Was, kochani, to mówię do kolektywu, zdacie sobie sprawę, że również Wy nie jesteście bez winy, czy nie byliście i również w jaki sposób zraniliście tą drugą osobę. Ale wygląda na to, że tutaj się pokaże szansa na rozmowę, na właśnie wyjaśnienie sobie. Karta miotły mówi o pozamiataniu, może również w swojej energii, w sprawdzeniu, gdzie ja byłem może nie fair. Jeszcze bym potrzebowała jedną kartę, albo nie, zostawmy, zobaczymy, co nam powie Rada Likwantu zaraz. Czyli tutaj będzie w tej relacji, kiedy nastąpiło dużo bólu, zranień, kiedy oboje nałożyliście tą waszą zbroję, nie podchodź za blisko, nie zrań mnie, nastąpi jakaś jasność, która doprowadzi do oczyszczenia energii.
Teraz mamy pazia mieczy. Paź mieczy to są impulsy, takie prawda. Może być też taki atak z zewnątrz. Ta karta też mówi o obserwowaniu Ciebie przez kogoś i zobaczymy. Wow, nie, tu będzie mocny impuls. Kochani, niektórzy z Was mogą dostać naprawdę, że tak brzydko powiem, obuchem przez głowę. Tutaj ktoś może właśnie z jakimiś zarzutami, z jakimiś właśnie skargami ruszyć w Waszym kierunku i to będzie mało przyjemne, bo karta trąbki, wiecie, jak Wam ktoś trąbnie <laughs> w ucho, no to to jest mało przyjemne. I powiem Wam, to Wam da dużo do myślenia. Wy będziecie to bardzo analizować, ale może być też tak, że ktoś, kto Was obserwuje, druga opcja, kochani, dostaje kolejny impuls, dostaje kolejnych 10 impulsów, ale spróbuję to poskładać. Osoba, która Was obserwuje, która może się nie odzywa, z którą nie macie kontaktu, Wy ją zablokujecie, żeby Was na przykład nie obserwowała na mediach społecznościowych, bądź też, nie wiem, na Waszych relacjach na WhatsAppie i tak dalej. Następna opcja może być taka, że no będziecie źle potraktowani na przykład przez Wasze dziecko, czyli nie wiem, wyskoczy jakiś młodzieniaszek i zacznie, wygarnie Wam, wiecie, może taki w okresie dojrzewania i będzie bardzo niesprawiedliwe, ja to znam, kiedy dziecko, nie wiem, nie ma gorszej matki jak ty, co tam jeszcze było, to ja pójdę do kuratorium i powiem, jak mnie traktujesz, co jeszcze może być. Inne matki są lepsze i tak dalej, i tak dalej. Znamy to pewnie wszyscy, że takie sytuacje się dzieją, ale to jest akurat, wiemy, jak to się odgrywa i że to szybko przechodzi. Kochani, następny impuls, jaki tu dostaję odnośnie tego pazia mieczy, to może być tak, że tu będzie jakaś komunikacja, ostra komunikacja, szczera komunikacja, która doprowadzi do stworzenia nowego projektu. Coś nowe zacznie się wykluwać. I to może również dotyczyć na przykład pracy. Kiedy wyjaśnicie sobie, czy to z kolegami, koleżankami z pracy, bądź z szefem jakąś sytuację, czyli kawa na ławę, wyjaśniamy wszystko i zaczynamy od nowa. Snujemy nowe plany. Ok.
I teraz mamy królową buław, czyli Was, kochani. No, królowa buław to jest przepiękna energia, to jest kobieta pełna seksapilu, wysportowana, kobieta, która jest zauważana na zewnątrz, która ma wielu adoratorów, która jest pełna pasji, również i miłości do samej siebie. No i wygląda na to, że w tym tygodniu ktoś może prosić Cię o mądrą radę. Tutaj możesz być rzeczywiście bardzo, że tak powiem, osaczona ludźmi, którzy będą chcieli Twojego wsparcia, Twojej rady, Twojej mądrości. I mamy, kochani, tutaj kartę Buddy. Całkiem możliwe, że ktoś będzie chciał takiego spirytualnego wsparcia. Może masz już wiedzę w tym kierunku i ktoś będzie chciał, abyś mu pomogła na tej ścieżce duchowej. Okej. Dobra, no to zobaczymy, co nam jeszcze powie Erat Alifanto do każdej karty, czyli na tą dwójkę buław, ten ważny wybór odnośnie Waszej ścieżki życiowej, która ma Was doprowadzić do szczęścia. O co tutaj chodzi? Tu chodzi rzeczywiście o jakieś Wasze życie zewnętrzne, o takie społeczne życie. Całkiem możliwe, że możecie zmienić na lepszą pracę, miejsce zamieszkania. Możecie podjąć jakąkolwiek decyzję, która ma właśnie do czynienia z Waszym życiem zewnętrznym. Teraz ta <clears throat> ciężka energia tych destrukcyjnych myśli, wiecie, bagno i tak dalej. <laughs> I wycofanie się. Zobaczymy, co nam Erat powie na tą kartę. Co nam dopowie. Mamy kartę Kowala. Pozdrawiamy Wojtka. <laughs> Wiecie co, ta karta mówi: pracuj nad sobą. Możesz się przyjrzeć tym myślom, możesz przyjrzeć się swojej sytuacji, dlaczego jesteś w takim stanie, ale wyciągnij wnioski i pracuj nad sobą. Pracuj nad tym, aby właśnie wyjść z tej swojej wieży, z tego swojego mentalnego więzienia. Ok. I ta karta też mówi o wsparciu przez uniwersum, więc jeśli poprosisz górę o pomoc, oni Ci pomogą. Jak zawsze zresztą. No i teraz mamy Asa Pentakli, ten nowy początek. No kochanie, Ty będziesz tutaj, ponieważ byłaś sobie wierna, jesteś w swoich uczuciach, w swojej energii, analizowałaś wszystko, może pracowałaś nad sobą, słuchałaś głosu swojego serca. Właśnie tutaj to będzie szansa dla Ciebie na pełne szczęście. Tu się coś pojawi, kochani, tu będzie coś nowego, Coś małymi kroczkami pójdzie do przodu i to doprowadzi Cię do szczęścia. Ok. Teraz mamy na tych kochanków. O, i tu mamy długi proces, ale wiecie, to co mówiłam, że tutaj były zbroje, były zranienia, nagle się zapaliła lampka, jasność, trzeba coś oczyścić, może będą rozmowy, bo to już jest na czasie, kochani. To już jest czas, aby coś sobie wyjaśnić. Coś, co może długo było odstawiane na plan dalszy, tak, i będzie dużo pozytywnej komunikacji. Ok, no to teraz mamy tego pazia mieczy, czyli te ostre impulsy, rozmowy. Tak, i to może, wiecie co, to może rzeczywiście coś mieć do czynienia z waszą rodziną duchową, czyli na przykład z dzieckiem, z jakąś osobą, z którą byliście duchowo związani, którą, no, tak jak mówię, żeby was nie obserwowała, blokujecie, ale też może być właśnie, że wyjaśnicie sobie jakieś sprawy z tą drugą osobą, czy to z dzieckiem, czy z kimś innym. No i wtedy ruszycie w nową drogę razem, snując nowe plany. No i mamy tą <clears throat> królową buław. Kadzidełko drapie po gardle. Mamy królową buław, czyli ktoś będzie prosił Cię o radę, mądre rady. I zobaczymy, co nam powie Era Dalikwanto. Wiecie co, tu jest ktoś w jakimś procesie i ten ktoś będzie prosił Was o pomoc. To jest bardzo powolny proces. Ja odnoszę wrażenie, że ten ktoś, kto poprosi Was o radę, o pomoc, jest osobą owianą ogromną energią lęku. Rusza do przodu, jest w tym swoim procesie, ale jest dużo lęków. Kochani, jeśli rzeczywiście ktoś taki się pojawi, to ja Was proszę, przyjrzyjcie się, czego ta osoba się boi i właśnie pod tym kątem postarajcie się dać dobre rady. Ok. To co? To teraz zobaczymy jeszcze, jakie przesłanie mają anioły dla nas na przyszły tydzień. Jakie przesłanie mają anioły? Tutaj runie jakaś iluzja w przyszłym tygodniu. Zobaczmy dalej. Koniec iluzji, kochani. Koniec jakiejś iluzji, mówią anioły. Wyjdziecie z jakiejś iluzji. Może rzeczywiście to będzie podpięte pod tą energię tych pięciu mieczy, kiedy przemyślicie i powiecie, że żyłam w jakiejś iluzji i teraz się z niej uwalniam.
Wiecie, jeszcze muszę jedną kartę, bo się nadarzy jakaś sposobność w nadchodzących tygodniach, tylko jeszcze nie wiem, czego to będzie się dotyczyć. Czego będzie dotyczyć ta sposobność? O co tu chodzi? O to, aby zacząć całkiem nową drogę, kochani. Tutaj się rzeczywiście pokaże coś w nadchodzących tygodniach i to może być rzeczywiście do 2 tygodni, że Wy zaczniecie całkiem nową drogę. Że możecie zostawić coś za sobą i ruszyć do przodu. I to oczywiście ma coś wspólnego z tymi energiami, które dzisiaj nam się pokazały, czyli ten nadchodzący tydzień będzie takim kluczowym, który zasieje to ziarenko, aby w nadchodzących tygodniach pozamykać na przykład stare sprawy i rozpocząć nową drogę. Ok, kochani, to jeszcze zobaczmy, jaka runa pieczętuje nam to czytanie. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa pieczętuje nam to czytanie? Mamy Berkana, dokładnie, to jest otwarcie się duszy, rozpoczęcie czegoś nowego. To jest właśnie też runa takiego samotnika, który daje sobie czas, aby wszystko przemyśleć i rozpocząć coś nowego. Ale to jest głównie dla mnie runa, która mówi o właśnie otwarciu się duszy. Moi drodzy, to ja bym już to tak zostawiła. <laughs> Jestem ciekawa, co mi powiecie pod koniec tygodnia. Pamiętajcie, warto wracać do poprzednich czytań na nadchodzący tydzień, czyli to i sobie sprawdzić co jakiś czas, czy poszłam w rezonans. Powiem Wam, ja to czasami robię, jestem w szoku, jak bardzo ja idę właśnie z tymi energiami tygodniowymi w rezonans. Kochani, ja Wam życzę cudownego tygodnia, pięknej, pozytywnej energii. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki.